Rano, kiedy uczniowie jak zwykle ziewali przy szafkach, a pani z sekretariatu rozlewała sobie kawę po dokumentach, w końcu korytarza na trzecim piętrze pojawiły się drzwi. Nie było ich tam w piątek. Nie było ich na planie szkoły. Po prostu były. Pierwszy zauważył je Kacper z 2C. Myślał, że to nowe pomieszczenie na miotły albo serwerownia. Ale kiedy chciał je otworzyć, były zamknięte. Nie na zamek. Na coś dziwniejszego. Jakby drzwi czekały na coś lub kogoś. Przez kilka dni wszyscy o nich gadali. Niektórzy próbowali otwierać, inni robili zdjęcia, ale drzwi po prostu były i nic więcej. Aż do piątku. Wtedy, gdy dzwonek na długą przerwę zadzwonił, drzwi się otworzyły same, ale tylko na kilka sekund. I tylko jeden uczeń, mały Adaś z klasy 5B, był na tyle szybki, żeby tam wejść. Zniknął. Na całe 10 minut. A kiedy wyszedł, nie powiedział ani słowa, tylko uśmiechnął się i powiedział: one pojawią się znowu, ale następnym razem to nie ja tam wejdę. I od tamtej pory drzwi pojawiają się co piątek, zawsze o tej samej porze.